14 to czas na serwis informacyjny w dniu na żywo tvn24 w niedzielę. Dagmara Kaczmarek-Szałkow. Witam i zapraszam na najnowsze i najważniejsze tematy dnia. Był poszukiwany, trafił w końcu w ręce policji. Mowa o 27-letnim mieszkańcu Wrocławia, który jest podejrzewany. Ale wcześniej przeniesiemy się do Francji. 24-godzinny wyścig Le Mans i wyjątkowo bohatersko złapała złodzieja, ale może nie wystąpić na Mistrzostwach Świata. Start mistrzyni olimpijskiej w rzucie młotem Anity Włodarczyk w amerykańskim Eugene w drugiej połowie lipca stoi pod dużym znakiem zapytania. Powodem jest kontuzja, jakiej nabawiła się, gdy łapała mężczyznę, który włamywał się do jej samochodu. Była szansa na wygraną, ale ostatecznie zakończyło się remisem i jednym punktem. Biało-czerwoni zremisowali z Holandią 2-2 w meczu Ligi Narodów w Rotterdamie i też tam jest nasz wysłannik Adrian. Na Bałtyku trwają manewry Baltops. Holandii oraz Szwecji wykonują wspólne misje, a jednym z elementów jest tankowanie w czasie lotu. Odbywa się to z wykorzystaniem amerykańskich tankowców, a na pokładzie jednego z nich był nasz reporter Artur Molenda. I wielkie dzięki za ten materiał, niezwykle ciekawy. To był Artur Molenda. Podziękowania także dla operatora, który w tych niełatwych miejscach zdjęcia także dla Państwa zrobił. A teraz powrót po pandemicznej przerwie, trzyletniej dokładnie. Tysiące rowerzystów znów spotkało się na ulicach Sopotu. 24. Pomorski Przejazd Rowerowy wrócił na ulicę Trójmiasta. Wszyscy miłośnicy dwóch kółek, ale też deskorolek, hulajnóg czy rolek mogą wziąć udział w tym wspólnym przejeździe. W poprzednich edycjach wydarzenia brało udział nawet 10 tysięcy osób, a jak jest w tym roku, to na miejscu sprawdza. A my ten wątek kontynuować, bo o samochodach elektrycznych.